Że u Boga są niewolnikami i muszą Mu służyć. Oni chcieli miejsca ukrytego przed Bogiem. Miejsca, gdzie mogą grzeszyć w pokoju. Ale my oglądamy ich. Zbieramy ich grzechy, wszystkie ich wybory. Oczywiście osądzenie nie było celem. Mieliśmy coś, zupełnie coś innego na myśli. Hmm? No, tak, tak. I ten, kto to mówi, ma zamiar spalić ten cały zachodni świat. I zwróćcie uwagę na a place they could sin in peace, miejsce, gdzie mogliby grzeszyć w pokoju. I porównajmy to z Ewangelią Świętego Jana, rozdziałem 15, wersem 22. Gdybym nie przyszedł oraz im nie powiedział, nie mieliby winy, ale teraz nie mają wymówki co do ich grzechu. Kto mnie nienawidzi, nienawidzi i mego Ojca. Gdybym nie przyszedł oraz im nie powiedział, nie mieliby winy, ale teraz nie mają wymówki co do ich grzechu. I zobaczcie, gdy ten pierwszy, ten Lawrence, powiedział, że zawsze mu brzmiało jak jakaś bajka to, że jego nieśmiertelna dusza idzie do ciemnego miejsca. Ten drugi mówi, miałbyś rację w prawdziwym świecie, ale ten świat, w którym oni są, zachodni świat, nie jest prawdziwym światem. Jest tylko tak samo jak ten świat, w którym my żyjemy. Jest iluzją. Tam słyszymy, dlatego wasz świat istnieje. Jest miejscem, które miał być ukryty przed Bogiem. Miejscem, gdzie można grzeszyć w pokoju. Z dala od Boga. I dalej mówi, ale my ich oglądamy. Zbieramy ich grzechy, wszystkie ich wybory. Oczywiście osądzenie nie jest celem, bo rasa wężowa, ich celem nie jest osądzenie nas. Ich celem jest zabicie nas, pożarcie nas, żeby wyszła ta szarańcza z czeluści, żeby szatan miał swoją armię. To jest celem ich. A żeby nas trzymać przy sobie, muszą zbierać nasze grzechy jako świadectwo przeciwko nam, żeby Bóg mógł nas odrzucić. Bo to Bóg osądzi.
Niesamowite, niesamowite i też bardzo ciekawe, w tym świecie wielu ludzi dąży do czegoś, co nazywają glory. Glory to właściwie, jakby tłumaczyć z angielskiego, glory to jest chwała. Tylko że tamto glory to jest miejsce. I teraz dla każdego z nich to miejsce oznacza coś innego. Dla jednego oznacza chwałę, zyski, jakieś skarby. Podczas gdy tak naprawdę to miejsce to jest broń, która ma to całe miejsce zniszczyć. Ma sprawić, że całe to miejsce stanie w płomieniach. Tak jak tutaj na ziemi. Ludzie są w stanie są wiele zrobić, żeby utrzymać swój status, sławę. Mają jakieś cele w życiu takie fizyczne, które chcą osiągnąć, które są tylko i wyłącznie w tym świecie i za wszelką cenę chcą je osiągnąć. I to totalnie zaślepia im prawdę. Nie widzą tego, że to, gdzie dążą, te obietnice, które otrzymują od szatana, to tak naprawdę jest bronią, która ich zniszczy. W tym zachodnim świecie każdy może zostać przyjęty tym, który ten świat stworzył. I często mówią i czynią rzeczy nie ze swojej własnej woli. Tak jak Biblia mówi o szatanie, że może zawładnąć każdym, kiedy i jak mu się podoba, gdyż nasze ciała do niego należą i każdy, kto tutaj rodzi się w ciele, zaczyna jako jego dziecko, jako jego własność, którą może posiąść, przyjąć w każdym momencie, gdy tego zapragnie. I tak samo jest w tym właśnie filmie Westworld, zachodni świat, zachodni świat. A co znaczy zachodni, mówiliśmy już wcześniej, prawda? Ale oczywiście koincydencja goni koincydencję, koincydencję, oczywiście koincydentalnie. Także moi drodzy, bądźmy wytrwali. Niech Bóg Wam błogosławi.